W poprzednich odcinkach poznaliście podstawowe zasady lokowania pieniędzy poza bankiem. Czas więc wejść na wyższy poziom i spróbować zastosować je w praktyce. A więc zacząć budować swój pierwszy plan systematycznego inwestowania. Zaczynamy od najbezpieczniejszej ścieżki. Jeśli chodzi o długoterminowe lokowanie oszczędności, to najniższym piętrem jest oczywiście konto oszczędnościowe. I to właśnie na nie przez pierwsze miesiące i kwartały powinny trafiać Twoje systematyczne składki. Dopiero kiedy uzbiera się jakaś większa sumka, na przykład dziesięć tysięcy złotych, powinieneś przełożyć część z niej na lokatę i nadal odkładać na konto oszczędnościowe, żeby uzupełnić saldo. Kiedy na koncie oszczędnościowym po raz kolejny któryś już z rzędu zgromadzisz dziesięć tysięcy złotych, kolejnych pieniędzy nie przerzucaj już na lokatę bankową, ale wejdź na nieco wyższy poziom. Kup obligacje skarbowe albo zainwestuj w udziały jakiegoś superbezpiecznego funduszu. Ot, żeby w Twoim portfelu inwestycyjnym nie było zbyt nudno. Kiedy na koncie oszczędnościowym, lokatach i w innych bezpiecznych inwestycjach masz już jakieś dwadzieścia pięć do trzydziestu tysięcy złotych, czas na odważniejsze kroki. Kolejną pulę pięciu tysięcy złotych przeznacz na inwestycje w dwa fundusze inwestycyjne. Pamiętaj tylko o tym, żeby jednostki funduszy nie kupować na raz, tylko na raty, na przykład po pięćset złotych miesięcznie. Tu już każdy nierozważny krok wiąże się niestety z pewnym ryzykiem. Jak wysoko możesz wspiąć się na swojej ścieżce inwestowania? Ile pieniędzy przechowywać na lokatach, a ile przeznaczyć na fundusze inwestycyjne, dające szansę na nieco wyższy łączny zysk portfela inwestycji? To sprawa indywidualna, ale wydaje mi się, że na początek nie powinieneś przeznaczać na ryzykowne inwestycje więcej niż dziesięć do dwudziestu procent wszystkich swoich długoterminowych oszczędności.